Istnieje pewien paradoks, na który wielu mężczyzn nigdy nie ma odwagi spojrzeć wprost. To, co kobiety na poziomie rozumu mówią, że nienawidzą, bardzo często jest dokładnie tym, co porusza je na poziomie instynktu. Machiavelli ostrzegał przed tym od wieków. Ludzie rzadko działają zgodnie z tym, co publicznie deklarują. Działają pod wpływem głębszych impulsów, strachu, pragnień, potrzeby przetrwania. To one mają większą władzę niż moralność czy ładnie brzmiące słowa. W relacjach, jeśli słuchasz wyłącznie tego, co ktoś mówi, a nie obserwujesz, jak reaguje, zawsze będziesz o krok spóźniony. I właśnie dlatego tak wielu mężczyzn, którzy robią wszystko właściwie, zostaje porzuconych. Podczas gdy ci, którzy wydają się trudni, tworzą przyciąganie, które nie znika. Pierwszą rzeczą, która dotyka warstwy instynktu, jest nieprzewidywalność. Nie chodzi o sztuczny chłód ani tanie gry psychologiczne. Chodzi o to, by nie stać się otwartą księgą, kimś, kto zawsze odpowiada na czas, zawsze reaguje dokładnie tak, jak się tego oczekuje. Machiavelli doskonale rozumiał, że prawdziwa władza nie leży w odsłanianiu kart, lecz w kontrolowaniu tempa. Gdy mężczyzna nie odpowiada natychmiast, nie pojawia się za każdym razem, gdy zostaje wezwany, tworzy pustą przestrzeń, a ludzki instynkt nienawidzi pustki. Zaczyna się domyślanie, wyobrażanie, pytania bez odpowiedzi. Uwaga nie rodzi się dlatego, że robisz więcej, lecz dlatego, że czegoś nie domykasz. Widziałem to u znajomego z branży biznesowej. Nie był elokwentny, nie był typem, który zabiega o uwagę kobiet. Podczas spotkań mówił niewiele i zawsze odchodził dokładnie w momencie, gdy rozmowa stawała się najciekawsza. Pewnego razu kobieta powiedziała mu wprost, że nienawidzi takich nieuchwytnych mężczyzn, bo sprawiają, że traci poczucie kontroli. A jednak to ona napisała pierwsza. To ona szukała pretekstu, by spotkać się ponownie. Jej rozum protestował, ale instynkt ciągnął ją w stronę tego, czego nie potrafiła przewidzieć. Machiavelli byłby niezaskoczony. Pisał, że ludzie boją się tego, czego nie mogą kontrolować i właśnie dlatego są tym zafascynowani. Z nieprzewidywalnością idzie w parze intelektualne wyzwanie. Mężczyzna, który zawsze się zgadza, zawsze ustępuje w imię spokoju, wydaje się bezpieczny. W rzeczywistości powoli niszczy własną atrakcyjność, bo tam, gdzie nie ma tarcia, nie ma ognia.
Kobiety mogą mówić, że chcą zgody, ale ich instynkt szuka przeciwwagi, kogoś, kto potrafi stanąć twardo przy swoim zdaniu. Nie po to, by wygrać spór, lecz by pokazać: jestem niezależną jednostką, nie dryfuję razem z emocjami chwili. Machiavelli widział ludzi jako istoty, które nieustannie testują granice innych. Jeśli sam nie wyznaczasz granic w myśleniu, ktoś inny zrobi to za ciebie i przekroczy je bezwiednie. Rozmowa z głębią, w której potrafisz spokojnie się nie zgodzić, powiedzieć „nie myślę tak”, bez przepraszania, wysyła potężny sygnał. Nie potrzebuję aprobaty, by istnieć. I to właśnie ten sygnał budzi respekt i prawdziwe zainteresowanie. Za tym wszystkim kryje się jedna niewygodna prawda. Atrakcyjność nie rodzi się z prób bycia lubianym, rodzi się z życia w zgodzie z własną pozycją. Gdy nie błagasz o uwagę, gdy nie śpieszy ci się, by udowadniać swoją wartość, zmuszasz drugą osobę do zadania pytania, dlaczego ten człowiek nie musi się starać? A pytanie, raz zasiane w umyśle, nie znika łatwo. Jedną z rzeczy, o których kobiety często mówią, że ich nie lubią u mężczyzn, jest to, że bywa on zbyt zajęty własnym światem. Mogą narzekać, że nie pisze wystarczająco często, że nie zawsze jest dostępny, że nie stawia ich w centrum swojego życia. Ale Machiavelli uśmiechnąłby się na takie skargi, bo rozumiał starą, niezmienną zasadę. Wartość zawsze idzie w parze z rzadkością. To, co jest dostępne w każdej chwili, nie wymaga troski. Dopiero to, co można stracić, budzi strach i uczy doceniać. Mężczyzna, który ma własne, intensywne życie, nie robi tego po to, by udawać kogoś wysokiej wartości. On po prostu ma cele, odpowiedzialność, pasje, które nie krążą wokół zadowalania innych. Gdy twoja obecność nie jest czymś oczywistym, staje się nagrodą. Machiavelli pisał, że największą formą władzy jest sprawić, by inni zależeli od twojej obecności, podczas gdy ty nie zależysz od nich. W nowoczesnych relacjach nie objawia się brutalną kontrolą, lecz tym, że nie porzucasz własnej orbity życiowej tylko po to, by ktoś został. Widziałem to u mężczyzny pracującego w branży kreatywnej. Jego kalendarz był wypełniony po brzegi. Nie dlatego, że gonił za pieniędzmi, lecz dlatego, że żył projektami, które miały dla niego sens. Jego była partnerka mówiła kiedyś, że nienawidzi uczucia, że nie zawsze jest numerem jeden.
Ale po rozstaniu przyznała coś innego. Najbardziej bolało ją to, że on się nie załamał, nie błagał, nie stał się pusty bez niej. Ta stabilność, paradoksalnie, uświadomiła jej jego wartość dopiero wtedy, gdy było za późno. Z zajętością idzie w parze inne zachowanie, równie często źle rozumiane. Nieustanne nieposzukiwanie potwierdzenia. Wielu mężczyzn, chcąc być bezpiecznymi, nieświadomie zadaje pytania, które mają uspokoić ich lęk. Czy wszystko w porządku? Czy jesteś na mnie zła? Czy nadal mnie lubisz? Brzmią troskliwie, ale na głębszym poziomie odsłaniają niepewność. Machiavelli wiedział, że ludzi nie pociąga ten, kto błaga o zapewnienia, lecz ten, kto potrafi sam siebie uspokoić. Gdy potrzebujesz cudzej aprobaty, oddajesz komuś władzę nad sobą. Kobiety mogą mówić, że chcą być uspokajane, ale ich instynkt reaguje silniej na mężczyznę z wewnętrzną pewnością siebie, na kogoś, kogo nie wytrąca z równowagi dzień bez wiadomości czy chłodne spojrzenie. Twój spokój w takich momentach wysyła cichy sygnał. Moich emocji nie da się lekko kontrolować. A ten sygnał głęboko trafia w instynkt poszukiwania stabilności i siły. Jest jeszcze jeden element, często potępiany na poziomie moralnym. Mężczyzna, który ma wybór. Społeczeństwo lubi mówić o wierności jako o wrodzonej cesze. Machiavelli patrzył na to trzeźwiej. Człowiek jest naprawdę lojalny dopiero wtedy, gdy ma możliwość wyboru i mimo to zostaje. Gdy mężczyzna jest szanowany, pożądany czy zauważany przez inne kobiety, staje się żywym dowodem swojej wartości. Kobiety mogą mówić, że nie lubią rywalizacji, ale instynkt selekcji ewolucyjnej sprawia, że większą uwagę poświęcają tym, którzy zostali już potwierdzeni przez innych. I tu dochodzimy do sedna. Nie chodzi o chwalenie się, nie o manipulację, lecz o naturalny efekt dobrze zbudowanego życia. Gdy żyjesz z kierunkiem, masz standardy, masz własną siłę przyciągania, zainteresowanie pojawia się samo. I właśnie to, że nie musisz się starać, nadaje twojej obecności wagę. Machiavelli pisał, że najsilniejsza reputacja to ta, której nie trzeba reklamować. W relacjach ta zasada wciąż działa. Jest jeszcze jedno zachowanie, któremu kobiety często sprzeciwiają się słowami, ale na które reagują niezwykle silnie, emocjonalnie. To moment, w którym mężczyzna stawia twarde granice.
Na powierzchni granice łatwo otrzymują negatywne etykiety. Autorytarny, sztywny, niedostatecznie uległy. Ale Machiavelli patrzył na granice inaczej. Dla niego były one fundamentem osobistej władzy. Człowiek bez granic to człowiek bez terytorium. A ktoś bez terytorium nie może być szanowany, może być jedynie używany. Gdy mężczyzna potrafi powiedzieć nie wobec braku szacunku, gdy ma odwagę wycofać się z sytuacji, które podkopują jego wartość, wysyła jasny sygnał. Wiem, kim jestem i nie wymieniam tego na aprobatę. Kobiety mogą mówić, że nienawidzą bycia odrzucanymi albo ograniczanymi, ale na głębszym poziomie to właśnie granice tworzą poczucie bezpieczeństwa. Bo jeśli mężczyzna nie potrafi kontrolować własnych granic, jak miałby utrzymać stabilność relacji? Słyszałem kiedyś historię mężczyzny, którego uznano za zimną, tylko dlatego, że nie godził się na bycie porównywanym do byłego partnera podczas każdej kłótni. Zamiast się tłumaczyć albo walczyć o rację, spokojnie powiedział, że tego nie akceptuje i że jeśli to się powtórzy, odejdzie. Kobieta wybuchła gniewem, powiedziała, że nienawidzi tej stanowczości. Ale kilka miesięcy później, gdy związek się zakończył, przyznała coś innego. Po raz pierwszy w życiu czuła, że była obok mężczyzny z prawdziwą wewnętrzną osią. Machiavelli pisał, że szacunek rzadko rodzi się z uległości. Rodzi się wtedy, gdy inni wiedzą, że mogą cię stracić. Równolegle z granicami istnieje jeszcze jeden subtelniejszy element, często mylony z dystansem – tajemnica. W epoce, której wszystko obnaża się zbyt wcześnie, zachowanie części świata wewnętrznego staje się aktem buntu. Kobiety mogą mówić, że chcą absolutnej otwartości, znać każdą myśl, każdą ranę z przeszłości, każdy plan. Ale ludzki instynkt pragnie odkrywania, nie jednorazowej konsumpcji informacji. Machiavelli doskonale znał siłę tego, co niewypowiedziane. Wiedział, że sekret zachowany we właściwym momencie bywa potężniejszy niż najgłośniejsza deklaracja. Gdy nie opowiadasz wszystkich historii podczas pierwszych spotkań, gdy nie zamieniasz siebie w kompletny raport, zostawiasz przestrzeń dla wyobraźni. A wyobraźnia, w przeciwieństwie do logiki, ma tendencję do przesady. Mężczyzna, który odsłania wszystko zbyt wcześnie, nieświadomie siebie spłaszcza. Ten, który kontroluje tempo odkrywania, sprawia, że druga strona czuje, jest tu coś więcej, coś jeszcze nieodkrytego.
Widziałem to w relacji, która rozwijała się bardzo wolno. Mężczyzna nigdy nie mówił o dawnych ranach na początku znajomości. Nie dlatego, że coś ukrywał, lecz dlatego, że rozumiał, bliskość się buduje, nie wylewa. Kobieta początkowo była sfrustrowana, mówiła, że nienawidzi uczucia, że nie ma pełnego dostępu. Ale to właśnie ta wolność sprawiła, że coraz mocniej inwestowała emocjonalnie. Bo każdego razu, gdy on otwierał kolejne małe drzwi, miało to znaczenie. Machiavelli powiedziałby, ludzie cenią to, co muszą zdobyć, nie to, co dostają za darmo. Granice i tajemnica połączone razem tworzą ciekawy paradoks. Jesteś obecny, ale nie pełni dostępny. I właśnie ten stan zawieszenia sprawia, że przyciąganie nie zużywa się z czasem.
Jedną z rzeczy, przeciwko którym kobiety najgłośniej protestują słowami, a jednocześnie reagują na nie zupełnie odwrotnie na poziomie emocji, jest prowadzenie i decyzyjność mężczyzny. W wypowiedziach mogą twierdzić, że nienawidzą poczucia bycia kontrolowanymi, narzucania woli czy odbierania im wolności wyboru. Ale Machiavelli doskonale rozumiał różnicę między kontrolą a prowadzeniem. Kontrola to narzucanie woli, by nakarmić własne ego. Prowadzenie to gotowość wzięcia odpowiedzialności za kierunek i za konsekwencje. I właśnie ta gotowość jest przez ludzki instynkt rozpoznawana jako prawdziwa siła. Gdy mężczyzna zbyt długo się waha, gdy pyta o zdanie przy każdej drobnej decyzji, wydaje mu się, że okazuje szacunek. Ale na głębszym poziomie wysyła sygnał braku pewności. Kobiety mogą mówić, że chcą współdecydować, ale ich instynkt szuka kogoś, kto potrafi dokonać wyboru, gdy sytuacja staje się niejasna. Mężczyzna, który potrafi powiedzieć: zrobimy to w ten sposób i jest gotów skorygować kurs, jeśli trzeba, tworzy poczucie, że istnieje stabilna oś, na której można się oprzeć. Machiavelli pisał, że przywódca nie musi być zawsze kochany, ale nigdy nie powinien być lekceważony. W relacjach osobistych ta zasada pozostaje aktualna. Mężczyzna, który nie potrafi decydować, nie potrafi prowadzić, łatwo traci szacunek, nawet jeśli jest dobry i pełen troski. Ten natomiast, który wybiera drogę i bierze na siebie skutki, nawet jeśli czasem się myli, zachowuje swoją pozycję. Bo ludzki instynkt ceni jasność bardziej niż doskonałość.
Znałem parę, która ciągle kłóciła się o zupełne drobiazgi. Gdzie zjeść, z kim się spotkać, co robić w weekend. Mężczyzna zawsze ustępował, mówiąc: jak chcesz, wybierz ty. Na początku brzmiało to jak troska, ale z czasem kobieta była coraz bardziej zmęczona ciągłym podejmowaniem decyzji. Gdy się rozstali, przyznała coś ważnego. Oddalała się nie dlatego, że brakowało miłości, lecz dlatego, że nie było nikogo, kto potrafiłby wyznaczyć wspólny kierunek. Machiavelli powiedziałby: władza, której się nie podejmuje, nie znika. Ona tylko przechodzi w inne ręce, często do tych, którzy wcale nie chcą jej dźwigać. Obok prowadzenia istnieje jeszcze jeden cichy czynnik – spokój w napięciu. Kobiety mogą mówić, że nienawidzą ciszy, że irytuje je, gdy mężczyzna nie reaguje natychmiast w konflikcie, ale na poziomie instynktu bardzo uważnie obserwują, jak radzi sobie z presją. Mężczyzna, który łatwo panikuje, broni się, usprawiedliwia, wysyła sygnał, że nie jest wystarczająco stabilny, by być oparciem. Natomiast spokój w konflikcie tworzy głębokie poczucie bezpieczeństwa. Machiavelli rozumiał, że prawdziwa siła jest cicha. Mężczyzna nie musi podnosić głosu, nie musi wygrywać kłótni. Wystarczy, że potrafi utrzymać swoje stanowisko. Ta zdolność samokontroli, bardziej niż jakiekolwiek obietnice, budzi instynkt zaufania. Gdy kobieta czuje, że jej emocje nie są w stanie cię zachwiać, paradoksalnie czuje się chroniona. Bo jeśli potrafisz stać niewzruszony w burzy, potrafisz też stać mocno. Dla niej. Prowadzenie, decyzyjność i spokój na powierzchni mogą wyglądać jak twardość czy dystans, ale głębiej są to pradawne sygnały zdolności przetrwania i ochrony. A instynkt, z nagłego, że nie zmienia się społeczeństwo, zawsze te sygnały rozpoznaje.
Gdy połączymy wszystkie te elementy, wyłania się obraz zupełnie inny niż ten, o którym zwykle mówi się na poziomie moralnych deklaracji. Kobiety nie są przyciągane przez nieuprzejmość. Nie są też oczarowane złym zachowaniem w dosłownym sensie. To, na co reagują najmocniej, to poczucie, że stoją przed mężczyzną o wewnętrznym ciężarze, kimś, kogo nie da się łatwo wytrącić z osi. Machiavelli nigdy nie zachęcał do taniej manipulacji. On jedynie zmuszał do spojrzenia w prawdę. Ludzie kochają bardziej instynktem niż deklaracjami.
Nieprzewidywalność, granice, tajemnica, zajętość własnym życiem, wewnętrzna pewność siebie, społeczny dowód wartości, prowadzenie, spokój. To nie są sztuczki, by kogoś zdobyć. To naturalne konsekwencje człowieka, który żyje w suwerenności. Gdy nie boisz się straty, zyskujesz prawdziwą wartość. Gdy nie musisz niczego udowadniać, inni zaczynają być ciekawi. A gdy jesteś gotów odejść od tego, co cię niszczy, stajesz się kimś, kogo inni boją się stracić. Najważniejszy punkt, i ten, na który Machiavelli zawsze kładł nacisk, leży w intencji stojącej za zachowaniem. Jeśli udajesz chłód, by sterować cudzymi emocjami, zostanie to szybko zdemaskowane. Człowiek ma instynkt rozpoznawania fałszu, nawet jeśli nie zawsze potrafi go nazwać. Ale jeśli budujesz życie, w którym masz jasny cel, jasne standardy i granice niepodlegające negocjacjom, te zachowania pojawią się same, bez wysiłku, bez kalkulacji. Widziałem wielu mężczyzn, którzy po zrozumieniu tych zasad wpadli w inną pułapkę. Zaczęli używać ich jak maski. Milczeli nie dlatego, że byli spokojni, lecz dlatego, że bali się powiedzieć coś niewłaściwego. Trzymali dystans nie dlatego, że mieli pełne życie, lecz dlatego, że liczyli, iż ktoś zacznie ich gonić. Machiavelli nazwałby to słabością przebraną za siłę. Prawdziwa władza nie polega na tym, by wywoływać reakcje u innych. Polega na tym, że sam przestajesz być sterowany ich reakcjami. Wniosek nie brzmi: stań się mężczyzną, który irytuje kobiety, ale je przyciąga. Prawdziwa lekcja leży znacznie głębiej. Stań się mężczyzną, który nawet wtedy, gdy nikogo obok nie ma, nie traci swojego kierunku. Gdy żyjesz zgodnie z własną osią wewnętrzną, atrakcyjność przestaje być celem, staje się nieuniknionym skutkiem. I największy paradoks, dokładnie ten, na który Machiavelli zawsze kładł nacisk, jest taki, że kiedy przestajesz się starać zadowolić ludzi, to właśnie wtedy ludzie zaczynają zwracać na ciebie uwagę.